Witamy w Credit Space, na kanale całkowicie poświęconym kredytom hipotecznym. Przed kamerami Paweł.
I Maciej.
Paweł, często spotykam się z opinią, że najlepszą ofertę kredytu hipotecznego klient otrzyma w swoim banku. I tu pojawia się pytanie, czy klientem banku jest się już wtedy, gdy ma się w nim konto, czy trzeba spełnić więcej warunków?
Słuszne pytanie. Oczywiście odpowiedź nie jest jednoznaczna, ale każdy bank ma swoją definicję własnego klienta. Zwykle klientem banku jest posiadacz konta, na które dokonywane są cykliczne wpływy, lub właściciel innego produktu bankowego, takiego jak lokata czy kredyt.
Wracając do pytania głównego, czy mój bank zaoferuje mi zawsze najkorzystniejszy kredyt hipoteczny?
I tak, i nie. Wszystko zależy od tego, w jaki sposób zaczniemy to analizować. Jeśli przyjdziemy do swojego banku, na pewno uzyskamy informację, że jest to najlepsza oferta, bo tak naprawdę innej, lepszej alternatywy nie dostaniemy.
No tak, przecież bank A na pewno nie będzie przedstawiał swojemu klientowi oferty banku B. Ale powiedz mi, czy jest tak, że klient danego banku ma dostęp do specjalnej oferty, która jest atrakcyjniejsza od standardowej oferty tego samego banku i ta specjalna oferta nie jest dostępna dla pozostałych zewnętrznych klientów, którzy chcieliby wziąć kredyt w tym banku?
Banki coraz częściej tak budują swoje oferty, aby móc w pewien sposób wyróżnić swojego własnego klienta, dając mu na przykład niższe oprocentowanie lub marżę. Ale to wcale nie oznacza, że taka specjalna oferta dla klienta banku będzie dla niego faktycznie lepsza, jeśli porównamy ją z ofertami dostępnymi na rynku.
Jak można to najszybciej sprawdzić?
Najprościej i najszybciej można sprawdzić to na naszym portalu Credit Space. Dzisiaj stworzymy sobie ranking kredytów hipotecznych na zakup działki budowlanej. Będziemy potrzebowali kredytu na kwotę stu dziewięćdziesięciu tysięcy złotych. Działkę kupimy za dwieście trzydzieści tysięcy. Kredyt weźmiemy na trzydzieści lat, ale z perspektywą wcześniejszej spłaty. Wprowadzamy wiek najstarszego kredytobiorcy oraz źródła dochodu, jakie będą brane pod uwagę przy liczeniu zdolności kredytowej. Dzisiaj będziemy uzyskiwali dochód z umowy zlecenie oraz z najmu.
W następnym kroku wprowadzamy swoje dane, aby zapisać ofertę. Po wpisaniu kodu S M S wysłanego na wskazany numer telefonu uzyskamy listę dostępnych ofert kredytowych dla sfinansowania zakupu działki budowlanej. Przedstawione oferty domyślnie uwzględniają te dla klientów banku. Załóżmy, że jesteśmy klientem banku P K O. Sprawdzamy w pozostałych bankach warianty oferty dla klientów zewnętrznych, tych, którzy nie są jeszcze klientami danego banku. W moim przypadku sprawdzam w opisie konta, bo informacja o ofercie dla klienta banku jest zawarta w tym miejscu. Zmieniam wariant konta w mBanku oraz Santander i sortuję po koszcie całkowitym. Okazuje się, że najlepsza oferta w moim banku wcale nie jest najlepsza, jeśli będę porównywał ją z ofertą innych banków. Taka różnica wyniesie osiemnaście tysięcy dwieście sześćdziesiąt cztery złote i trzydzieści pięć groszy. Gdy będzie mi zależało na ofercie, której koszt uruchomienia jest najniższy, to oferta mojego banku będzie jeszcze gorsza i różnica pomiędzy moim bankiem a tym z najniższym kosztem uruchomienia będzie wynosiła tysiąc pięćset osiemdziesiąt dwa złote i dwadzieścia cztery grosze. Oczywiście koszt uruchomienia w moim banku będziemy mogli skredytować, ale to będzie skutkowało tym, że zwiększy się nam koszt całkowity obsługi kredytu.
Bardzo ciekawy przypadek, pokazujący wiele możliwości, jakie ma nasz portal oraz potencjał, jaki przyszły kredytobiorca może uzyskać, porównując ofertę swojego banku z dostępnymi na rynku ofertami innych banków.
Nie inaczej, dzięki Credit Space każdy jest w stanie w bardzo prosty sposób przeanalizować oferty dostępne dla własnych parametrów kredytowania.
Popatrzmy szybko na to, co portal Credit Space jeszcze oferuje kredytobiorcom. Zachęcamy do polubienia tego odcinka oraz subskrybowania naszego kanału. Dziękujemy za uwagę i do zobaczenia w następnym odcinku.
Do zobaczenia.
Czy Twój ekspert od kredytów hipotecznych obsługuje Cię przy pomocy kartki i długopisu? A może jest nowoczesny i porównanie ofert kredytów hipotecznych dostarcza Ci w pliku Excel lub P D F? Tylko jak przeanalizujesz, co się stanie z ofertą, gdy zrezygnujesz z ubezpieczenia nieruchomości lub konta oferowanego przez bank? Jak zweryfikujesz, czy możesz i chcesz skredytować koszty uruchomienia? Wybór Twojego kredytu hipotecznego powinien wyglądać inaczej. Credit Space jest odpowiedzią na wszystkie Twoje potrzeby i pytania. Zbuduj swój własny interaktywny i zawsze aktualny ranking. Sprawdzaj, jak wybór produktów dodatkowych zmieni raty, koszt uruchomienia oraz całkowity koszt kredytu. Przeanalizuj ofertę ze skredytowanymi lub bez skredytowanych kosztów uruchomienia.
Wyświetlaj zawsze aktualne plany i harmonogramy spłaty kredytu. Sortuj oferty po wybranych parametrach. W wygodny sposób skompletuj dokumenty i złóż jeden wniosek do wielu banków. Twój opiekun udzieli Ci specjalistycznego wsparcia i odpowie na wszystkie Twoje pytania. Z Credit Space Twój kredyt hipoteczny będzie stale w Twoich rękach. Zapytaj swojego eksperta o dostęp do interaktywnego rankingu ofert banków. Pamiętaj, zasługujesz na więcej.